Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
24 września przypadła 129. rocznica urodzin Tadeusza Sygietyńskiego, kompozytora, dyrygenta, pedagoga muzycznego, założyciela Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze. Zespół Mazowsze w tym roku uczcił pamięć o swoim założycielu dedykowaną mu wystawą. Na ekspozycjach w halu Matecznika zgromadzono fotografie, rękopisy, osobiste notatki, korespondencje, a nawet zachowane faktury z prowadzenia zespołu. Wystawa pokazuje nie tylko ogromną rolę Sygietyńskiego jako twórcy Mazowsza, lecz także jego relacje z artystami. Wernisaż swoją obecnością uświetniła Irena Santor. W latach 1951-1959 solistka zespołu Mazowsze. Jak wspomina tamten czas?
Długo by o tym mówić, za długo, a tak krótko mówiąc, no swego czasu byłam tu 8 lat i żyłam w bajkowym świecie, to mogę powiedzieć, to była bajka pracowita, bo ja tu skończyłam nie tylko szkołę ogólnokształcącą, ale też i muzyczną, bo tak nam wtedy zafundowano taki dar wielki. Potem poszłam już, jak to się mówi, na swoje, no ale te lata, tak jak mówię, to był świat baśni, ale z tej bajki urodziłam się w swoim zawodzie, w którym jestem do dzisiejszego dnia i z czego się bardzo cieszę. Zostałam w muzyce z tego powodu, że tu 8 lat w Mazowszu żyjąc, dowiedziałam się, co to jest muzyka, nauczyłam się tego. To była bajka.
Tadeusz Sygietyński odszedł w 1955 roku. Przez kolejne dekady zespół Mazowsze rozwijał swoją działalność aż do dzisiejszych rozmiarów. Co dziś Tadeusz Sygietyński powiedziałby o działalności swojego zespołu?
Na pewno powiedziałby, że spełniło się wiele z jego marzeń muzycznych, artystycznych. To, że dzisiaj można słychać jego dzieł w pełnym składzie orkiestry. Od wielu, wielu lat pracowaliśmy na to, żeby właśnie dzisiaj Ta wielka orkiestra grała te partytury, które on napisał właśnie dla takiego zespołu. W związku z tym myślę, że tu byłby bardzo zadowolony. Poza tym byłby zadowolony, że dużo się dzieje w kwestii poszerzenia repertuaru ogólnie, że gramy różnorodną muzykę. On był symfonikiem, on prowadził operę, on prowadził dzieła symfoniczno-oratoryjne, on chłonął całą muzykę, nie tylko muzykę ludową. Muzyka ludowa była jego motywem przewodnim, ale był to muzyk bardzo wszechstronny, o szerokich horyzontach. Myślę, że dzisiaj byłby zadowolony, że przede wszystkim, że tak długo. A poza tym, co jest chyba najważniejsze, że przychodzi na jego ukochane dzieło publiczność i to publiczność w różnym wieku i że cały czas przychodzi od tylu lat. To nie jest Mazowsze, jego Mazowsze nie jest gwiazdą jednego sezonu. Jest gwiazdą, która lśni, lśni i pewnie lśnić będzie bardzo długo.
Wernisaż wystawy muzycznie umilał kwintet smyczkowy składający się z muzyków głównej orkiestry zespołu Mazowsze. Po wernisażu w sali widowiskowej odbyła się prelekcja o Tadeuszu Sygietyńskim. Dyrektor Jacek Boniecki wraz z Mieczysławem Chruścielewskim, wieloletnim solistą baletu Mazowsza, poruszyli ciekawe fakty z życia i zawodowej działalności Sygietyńskiego. Wydarzenie spuentował występ chóru zespołu Mazowsze.
Kukułeczka kuka, chłopiec panny szuka, z budzina przebiera i nosa zaciera. Kuku, kuku, a,
Zespół od lat łączy pokolenia. Z myślą o najmłodszych odbiorcach jego twórczości odbyła się premiera ilustrowanej książki Wielkie marzenie małego Tadzia. To najnowsza propozycja wydawnicza zespołu Mazowsze.